Witam panią prezydent.
Witam, witam Państwa bardzo serdecznie.
Jesteśmy właśnie na uroczystej gali rozdania nagród 24. Plebiscytu Najlepszych Sportowców Warszawy 2024. Proszę powiedzieć, jeżeli chodzi o panią prezydent, czy pani miała swoich faworytów?
Oczywiście głosowałam w głosowaniu internetowym na te dyscypliny i na tych sportowców, którzy w tym obszarze byli wybierani przez mieszkańców, mieszkanki Warszawy, a więc najlepsza impreza roku sportowa oczywiście, najlepsza drużyna klubowa roku i najpopularniejszy sportowiec Warszawy. Tu głosowali internauci, natomiast pozostałe dyscypliny, pozostałe kategorie, kapituła wspaniała pod przewodnictwem Tomka Majewskiego, wspaniali sportowcy. Dla nas najważniejsze jest to, że po tych latach pandemii wróciliśmy z galą. Jak Państwo widzicie, dzisiaj to już 24. gala, 24. Plebiscyt, bo dla nas też bardzo ważne jest, aby sportowcy, którzy wkładają całe swoje serce i bardzo dużo wysiłku, aby osiągać te nieprawdopodobne wyniki, żebyśmy im mogli podziękować wszyscy, głosując, biorąc udział w takim plebiscycie, czy organizując plebiscyt, więc to jest ich dzień, to jest ich wieczór, to jest ich święto. Bardzo Wam, kochani, serdecznie dziękujemy za to, że dostarczacie nam tak wiele emocji, reprezentując nas na arenie Polski i świata. To jest niesamowite.
Nie mogę nie zapytać, jakby pani podsumowała właśnie tegoroczną edycję tegoże plebiscytu, bo jednak w tym roku na danej gali pojawiło się kilku ministrów, no i jak widać coraz więcej polityków.
Pojawiło się bardzo wielu polityków, pojawiło się bardzo wielu sportowców, jak zawsze, prezesów klubów sportowych, rektorów uczelni warszawskich, więc jest nas tu naprawdę bardzo, bardzo wiele. Są tutaj wszyscy ci, którym bardzo zależy na warszawskim sporcie i ja, nadzorując warszawski sport, bardzo z tego powodu się cieszę, że możemy sport w Warszawie rozwijać. I dla nas też ważne jest, aby młodzieży pokazywać tą ścieżkę dojścia do niesamowitych wyników, że warto od najmłodszych lat uprawiać sport, wybrać sobie tą swoją ukochaną dyscyplinę i poprawiać swoje wyniki, być najlepszym, osiągać to, o czym się marzy.
I ostatnie pytanie, czy powinno być w Warszawie właśnie więcej takich konkursów, plebiscytów, takich wydarzeń, tak jak chociażby Warszawianka Roku, albo tak jak właśnie dzisiaj gala rozdania nagród dla najlepszych sportowców roku. Czy w innych na przykład dziedzinach Warszawa powinna też zastanowić się nad zorganizowaniem podobnych inicjatyw?
Warszawa organizuje podobne inicjatywy, jest ich naprawdę bardzo wiele. Jedną z nich jest Gala Stypendystów Warszawy, bo nie wiem, czy Państwo wiecie, ale tak właśnie w Warszawie od wielu już lat
Wiemy, wiemy.
Udzielamy stypendiów sportowych tym najzdolniejszym. Te stypendia też zmieniają się, bo jeszcze nie tak dawno temu nie było na przykład stypendium trenerskiego. Ono jest Nadziei Olimpijskiej. Takie stypendium również jest i też organizujemy wtedy galę i wszyscy się spotykamy, dziękujemy sobie. Także jest również bardzo dużo w obszarze edukacji, w obszarze kultury. Nagroda Marka Edelmana na przykład, Warszawa dla uzdolnionych uczniów, Sapere Auso, więc tych wydarzeń jest naprawdę bardzo wiele, bo to też jest ważne dla osób, które poprawiają swoje wyniki w różnych obszarach. Jedni w obszarze sportowym, inni są znakomici właśnie w kulturze, w edukacji, w działalności społecznej, żeby mogli się spotkać, zobaczyć, że jest ich wielu i że nie są wyjątkiem na mapie. I to jest też piękne. I my zawsze bardzo chętnie tego typu inicjatywy podejmujemy, bo wiem, że to jest ważne dla tych osób, które tym żyją przede wszystkim, a my razem z nim.